Minut czas.
Przerwy, tak. W sumie, jak już pana podsiadłem, to sobie torbę tu przyniosę.
Słucham?
<laughs> Torbę sobie przyniosę tam z tego.
Jasne.
Jeszcze gdzieś staje tak dłużej? Jantarze? Nie, to tylko leci.
Tylko Stegna.
Tylko Stegna.
W Mikoszewie mamy na oblot trochę czasu, nie?
A też tak jest trójkąt, czy tego, czy normalnym torem bocznym?
Nie, tam jest obok szyna, boczna.
Bocznym. Bocznym torem, tak. Właśnie tak się zastanawiałem, dlaczego tak tutaj było zrobione. W tym w Sztutowie dlaczego było tak zrobione na trójkąt. Tak się zastanawiam.
No czemu?
No też przecież jest szyna boczna, w zasadzie tylko zwrotnicę zrobić, dorobić i byłoby tego.
Aha, tak, dokładnie tak, ale... No...
Chyba że tamten trójkąt to był jeszcze z jakichś innych tych. W Szczecinie?
Nie, tam w bok na Krynicę Morską tory szły. Tam co tam pod szkołę jest.
No tak, aha.
To tamtędy szedł główny szlak na Krynicę Morską.
Ale były. I był dalej kiedyś szlak przed wojną?
No, do Krynicy Morskiej był.
Tak?
W 50.
To po wojnie.
latach rozebrali te tory.
Aha. No bo tam w sumie to poza turystami i tak by nic nie było, ani towaru do przywożenia, ani nic.
No.
A Niemcy pewnie utrzymywali ze względu na jednostki wojskowe pewnie na tym.
To było tak, militarne sprawy.
No. Do tego, że tam był do Krynicy szlak, to nawet nie wiedziałem.
Jest, tam nawet można spotkać nazwy.
Znaleźć łupkę.
Łupki, można znaleźć śruby.
Tak. Te małe jeszcze, bo...
No te stare, nie wiadomo.
Bo tu jest 760 mm.
750.
750. Przy Warszawie to została jeszcze wąskotorówka z Piaseczna do Grójca w takim stanie użytkowym, gdzie tam jeszcze też jeździ turystycznie czasami. Dalej to tor już jest praktycznie nieprzejezdny, no. A jeszcze jak się złomiarze dorwą, to zaraz szyny rozkradną.
No.
Zresztą ja mówię, tą z Piaseczna to mogliby przepuścić na szeroki tor i normalnie puścić tramwaj, bo tam jest tak teren zabudowany w tej chwili, że jakby zrobić dobrą komunikację szynową, to by to poszło.
Czyli to się nie utrzyma tam.
Bo nie wiem, czy gdzieś jeszcze w ogóle w tej chwili wąskotorówka jeździ poza turystycznym tym. Chyba nie ma już nigdzie w Polsce.
Nie wiem.
Bo z tego co oglądałem, to najlepsze interesy to jednak na tym, na Gryfickiej, tam właśnie są te turystycznie. Tam mają najlepiej rozbudowaną sieć i tam się okazuje, że z powrotem rekultywują stare odcinki jeszcze, bo jest wzięcie, żeby jeszcze innymi trasami pociągi puszczać tam.
No ale pieniądze skąd biorą na to?
Tam samorząd gminy dodaje też trochę, bo się okazało, że dzięki wąskotorówce tam dużo ludzi przyjeżdża po prostu tego. No.
A my mamy taki samorząd, że chętnie by pozamykali.
Nikt nie planują.
No tak.
Mimo to, że to widnieje jako atrakcja.
Tak. A tam samorząd, i to wcale nie takie duże sumy chyba tam podawali, tam z tego chyba 200 tysięcy rocznie czy coś, ale już mają przynajmniej na remonty mają te pieniądze, bo na eksploatację to z samych przejazdów załóżmy tego.
No oczywiście, za przejazdy mają, trochę dotacji mają i utrzymanie jest.
No druga sprawa, że tam dużo jeździ, bo tam jest Niemców, bo do Niemiec blisko, to wiadomo. A mówię, jak gdzieś są przecież organizowane imprezy, to połowa to Niemcy zawsze przyjeżdżają.
Tak, tak, tu też Niemcy jeżdżą.
To jest co rok taki jeden przyjeżdża. Modele składa.
Prędkość przelotowa 20 na godzinę?
25, ale w dymie 35, ale tutaj jest ograniczenie 25 ze względu na turystów, nie?
Na dróżki. Tak, bo jedzie i nie wiadomo, zatrzyma się, nie zatrzyma się, tak?
No właśnie.
Zobacz, wariat.
Tak, a potem mu zgaśnie i się dziwi, dlaczego pociągowali, no.
Czekaj, bo tu... Ostatnio w Niemczech był wypadek, że na niestrzeżonym przejeździe pociąg skosił samochód, 4 ofiary śmiertelne. Oczywiście Polacy. Niemcy tam nie wpadają pod pociągi.
No.
No i tutaj w autobus walnęli.
Nawet.
No.
Kurczę blade, no. On myślał, że jest duży, tak?
No, też już. Tu nagłe da, ale to idzie jak po saniach.
Ale prawdę mówiąc, jakby tak od ubezpieczyciela tego za przerwanie ruchu i tego dobrze firma wystąpiła o odszkodowanie i zgarnęła pieniądze, przynajmniej by były, prawda?
Tak.
Tak.
Większa ilość, no. Ja mówię, w Warszawie jakby tramwaje warszawskie od tych wszystkich, którzy powodują zatrzymanie ruchu przez kolizję kierowców ściągać wtedy, to też by zarobili nieźle, no.
Tak, masę pieniędzy.
No, są pieniądze, bo to codziennie przecież parę stłuczek, no i wszystko stoi zaraz, no wiadomo.
Ale tramwaje są dotowane, nie?
Tramwaje są dotowane w Warszawie zresztą. To znaczy w tej chwili zrobili tak, że tramwaje warszawskie są spółką eksploatacyjną, a Zakład Transportu Miejskiego zleca im przewozy i po prostu kupuje u nich te. Ale oprócz tego podpisali teraz wieloletnią umowę właśnie z tym miastem. Mają kupić 186 wagonów, to jest bardzo dużo, bo to mają wszystko wagony przegubowe niskopodłogowe. Także z tego, bo muszę odnowić tabor, no przecież najstarsze chyba z 67 jeżdżą w ruchu liniowym, no nie licząc tych zabytków, które mają tam z tego. Ale w Warszawie najszybciej po Warszawie się jeździ rowerem, a potem tramwajem, potem nogi, później autobus, a na końcu samochód prywatny. No.
No to...
Ja mówię, jak żeśmy się z Warszawy wyprowadzili na wieś i dojeżdżałem do Warszawy do roboty, to na koniec to już żeśmy po prostu na Okęcie do pętli tramwaju i w tramwaj, bo wjeżdżając samochodem, to czasami człowiek dużo dłużej jechał niż tego. I kiedyś jak musiałem pojechać o 4 rano do roboty i później, a w centrum pracowałem samym, to żeby wyjechać z centrum, umówiłem się.
Odjazd.